Cześć, tutaj Moonlabby. Dzisiaj przychodzę z malutkimi zakupami z dwóch sklepów, ponieważ udało mi się wreszcie pojechać do Actiona i do Kika jeszcze wstąpić, bo skończyły mi się już zupełnie zapasy dla kota i te takie podkłady, maty to teoretycznie dla psa treningowe do uczenia, żeby trafiało zwierzątko do kuwety, czy tam piesek, jak jest malutki. Moja kotka cały czas myśli, że jest mniejsza niż normalnie jest i zdarza jej się gdzieś tam nie trafić, więc muszę te maty kupować. Także przy okazji zajrzałam na dział kreatywny i tu są troszeczkę, bym powiedziała, niepoukładane te rzeczy, ale postaram się pokazywać to w miarę tak sklepami, czyli pierwszym był Action i mam tutaj, nie chcę Wam tak dawać mocno po oczach, mam tutaj folię w 5 kolorach. Już dwa zestawy miałam takie i dokupiłam sobie trzeci, jeszcze chyba tam z jeden jest kolorystyczny, natomiast skusiło mnie właśnie tutaj to piękne holo złoto i te srebrne papierki, także papierki, folie w sumie. I na pewno będę coś z tego robić. Ona powinna działać na klej, na ciepło nie wiem, czy działa do laminatora, ale ja jeszcze będę próbowała jej używać do jednej rzeczy, ale o tym to zupełnie na sam koniec, ponieważ odebrałam też w jednym sklepie łódzkim pewne zamówienie, które będzie taką zapowiedzią pewnego filmu, który się pojawił u mnie na kanale, ale to dopiero zobaczycie pod koniec tutaj. Pokażę Wam właśnie tą rzecz i może któraś osóbka zgadnie, co to będzie. Także to wezmę sobie drugą skrzynkę, żeby odkładać już rzeczy, które pokazałam, żeby się w tym wszystkim nie pogubić. Dobra. Następnie 4 kolorowanki i to są kolorowanki takie jakby 24 mamy strony, tak? I mamy tutaj tagi, mamy tutaj postcards, czyli pocztówki, mamy naklejki, mamy vellum, mamy paper tape, czyli no takie chyba też naklejki troszkę, tylko że tak mi się przynajmniej wydaje, i po prostu arkusze do kolorowania. W 4 wariantach. To jest takie, żebym właśnie aquamarkerami się bawiła, troszkę tymi nowymi również kameleonami. Także pierwszy to jest, czy one mają jakąś nazwę? Już patrzę. Smile Often.
Powiedzmy, że to jest Smile Often. Nie, no bo tutaj nie będą miały. Jedna przynajmniej, dobra. Niech będzie, że to jest taka smile. Niebieski przód mamy. I mamy właśnie te tagi do powycinania. Wszystko możemy pozostawić tak, jak jest teraz. Lub pokolorować. Nie wiem jeszcze, jak będzie z jakością tego papieru. Jak ona będzie właśnie na te kolorowania reagować, bo jeszcze tego nie próbowałam. I tutaj mamy perforację, że będzie później, a na przykład na zakładkę do książki też może być, a tutaj właśnie taka większa pocztówka, tutaj takie mniejsze. I tutaj mamy dosyć drobne te wzorki i są dosyć szczegółowe te kolorowanki. Także raczej jeżeli chodzi o ten bloczek, przynajmniej to młodszym, raczej bym nie polecała tego, jeżeli byście chcieli ze swoimi dziećmi sobie pokolorować, no to te są troszkę cięższe. I tutaj mamy takie arkusze z naklejkami. I one są takie wzdłuż pocięte. Tutaj mamy po prostu naklejeczki, możemy je też pokolorować tak, jak nam się podoba. I tutaj również, no piękne są. Piękne są naprawdę i jestem bardzo ciekawa, jak one będą reagować właśnie z tymi różnymi mediami. Czy coś sobie podłożymy? Wezmę sobie kopertkę i będę Wam podkładała, żeby pokazać Wam ten papier welinowy. Naprawdę też piękne wzory. Ja ostatnio polubiłam się z papierem welinowym, przeprosiliśmy się i używam go do różnego rodzaju kieszonek w albumach. I to podpatrzyłam u Eni właśnie i bardzo mi się to spodobało. Także przeprosiłam się z tym papierem, lubimy się z powrotem i używam go teraz z miłą chęcią. Także to były te papierki i tutaj mamy taki cieńszy papier. I właśnie tła możemy sobie jakieś zrobić, albo po prostu wycinać z tego jakieś elementy i pokolorować. I zaraz będziemy mieć jeszcze chyba, z tego co pamiętam, takie na grubszym tle troszkę. Znaczy na grubszej kartce. A może nie? No mówię, te nie są zbyt jakieś super gramatury wysokiej, nie? Więc nie wiem, jak to będzie właśnie z tymi mediami mokrymi takimi. Dobra. To był pierwszy zestaw i teraz jak będę Wam pokazywała, to już raczej szybciej przez to przejdziemy. Nie będę mówiła, co jest co, no bo już mniej więcej wiecie, jakie są tutaj zawartość jaka jest, tak? Że gdzie są tagi, gdzie są jakieś inne rzeczy. No tutaj są właśnie te pocztówki, są dosyć z takiego grubego papieru. Tu są piękne, kurczę. Te i jeszcze tutaj mamy właśnie ten. Cudowne. Naprawdę cudowne i jeszcze ten jeleń tutaj. I on jest też na tym grubszym takim papierze. I tutaj mamy fajne podróżnicze. Powiedzmy, że to jest właśnie taka podróżnicza, podróżnicze naklejki. No świetne.
Tu już, albo dobra, podłożę, żeby było lepiej widać. Też bardzo ładne. Naprawdę i tutaj na przykład w te aparaty. Też fajne do albumu. Ja wcześniej przechodziłam koło tego jakby i z takim, bym powiedziała, sceptycznie dosyć, bo one chyba wcześniej były te kolorowanki. Znaczy w sumie te bloki. <laughs> Chociaż nie wiem, może to jest nowość. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. No ale jak teraz mam tyle tych markerów, <laughs> mediów, kredek, to mówię, dobra, trzeba sobie coś pokolorować. To takie nawet antystresowe bym powiedziała niektóre są, bo te takie drobne wzory, gdzie musimy naprawdę się skupić, o chociażby coś takiego, na kolorowaniu, no to właśnie są takie relaksujące. No, ten lewek też jest po prostu uroczy. I kolejny zestaw jest różowy i on będzie taki kwiatowy. Chyba głównie kwiatowy. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. Także tu mamy te karty. I to nie jest papier akwarelowy. Raczej jakiś taki karton, ale inny w dotyku. Nie jest gładki, jest dosyć taki chropowaty, ale chyba to nie jest akwarelowy. Przynajmniej nie wydaje mi się, żeby to był taki akwarelowy. I to jest właśnie bardzo ciekawe. Takie paski, które sobie możemy jakoś pomalować i już są naklejkami. Ptaszki, bardzo fajne sowy, wróbelki i inne jakieś. Nie mam pojęcia, jak się te ptaszki wszystkie nazywają, także niestety Wam nie wymienię. I tutaj jest pokazane, że właśnie ten papier welinowy również można kolorować. Także to, że on jest taki, to nie znaczy, że musi taki pozostać. I tutaj mamy taki dosyć duży i piękny w kwiatki i w kolibry. Tak, to są kolibry? <laughs> Chyba tak. I tutaj też mamy w ptaszki. Naprawdę bardzo urocze wzory, szczególnie jak się to pokoloruje w taki sposób, jaki nam gdzieś tam będzie pod jakiś dany projekt pasował. Czy tutaj nawet wyciąć jakby jakiś jeden balon. Też będzie fajnie. I tutaj też takie słodkie wzory. I listki. Listki też można sobie poćwiczyć cieniowanie na nich, wytestować różne markery. No i balon. Bardzo lubię motyw balonu. I powiem Wam, że niedługo też się pewnie jakieś projekty z balonami, takimi balonami podróżniczymi pokażą u mnie na kanale. I tutaj mamy kiciusie i są słodkie. I to jest My Weekend Plans, czyli moje plany na weekend. I to jest żółta kolekcja. Także <laughs> mamy tutaj tego kiciusia.
Zawsze mi się takie napisy podobały właśnie zrobione prawdziwie, także, że różnymi czcionkami ktoś pisał jakieś napisy, także tutaj mamy to do pokolorowania, ale możemy też się nauczyć przez kalkę jakby, przez papier zwykły welinowy, jak takie napisy robić. I ten piesek jest uroczy. Wszystko jest tutaj takie słodkie. O, i to jest po prostu boskie. No i te tutaj żaróweczki w kształcie serduszek. No i oczywiście ja kocham sukulenty, kaktusy i jest kawka. To by się pewnie Ali spodobało. <laughs> Dobra, tutaj jest, o, już podłożę. Tutaj mam właśnie ten fajny motyw. Natomiast tu są takie lizaki, lody z polewą, kubeczki z kawką i znowuż piękne roślinki. Ja kompletnie nie mam ręki do roślinek, ale sztucznych troszkę mam sukulentów obecnie, bo zwykłe niestety <laughs> nie wytrzymywały ze mną długo. Też jest bardzo fajne. Nawet na tło kartki, nawet bez pomalowania. To ekstra na jakiś duży taki czekoladownik. Też na Merci na przykład, to większe. Już mam naprawdę 1000 pomysłów z tym, chociaż to prosto kolorowanki są, to też bardzo fajne. Na jakieś walentynki. I tutaj, to jest ostatni, dobra. To by było wszystko, jeżeli chodzi o te kolorowanki. Już lecimy dalej. Mam trzeci kolorek, bo już mam białą i różową, tą Vintage Paint. Ja jestem z niej bardzo zadowolona. To jest farba matowa, wodna, kredowa. Właśnie o wykończeniu bardzo matowym. To nie jest satyna, to jest mat. Także to jest to. Już tak zaglądam, co jeszcze było actionowe. Słodkie naklejki z tagami. Tym razem w wersji takiej dziecięcej. Mamy tutaj z tej kolekcji Cute NCO jakby niektóre i również pojawia się ten listek, z którego robiłam niedawno kartkę taką z pudełeczkiem. I tutaj są te słodkie właśnie zwierzaczki, ponieważ to są grafiki rozszerzone, także Action też miał je zakupione i tym razem zrobili z tym właśnie te tagi słodkie. Tutaj mamy takie naklejki, które bardzo mi się kojarzą z kafelkami i ja je kupiłam z myślą o zrobieniu takiej pracy jak domek dla lalek.
Żeby zrobić taką podłogę z takich kafelków i nawet przeciąć to na mniejsze i kupiłam w dwóch wariantach kolorystycznych. Zawsze mi się marzyło zrobić taki domek z prawdziwymi tapetami, z mebelkami i tak dalej, więc gdzieś sobie pomału takie rzeczy odkładam do tego projektu, mimo tego, że no dzieci nie mam, ale chciałabym zrobić właśnie taki domek. Nie żeby jakby bawić się tam lalkami w tym domku, tylko po prostu nie żeby stał <laughs> też, ale żeby w takie miniaturki się pobawić, w robienie takich miniaturek. A co później z tym domkiem się stanie, jak już powstanie, to też nie mam pojęcia. Pewnie nie będę go trzymała, tylko tutaj coś jest. A, bo to jest jakiś tam element w środku. Myślałam, że jest mokry arkusz. Także dwa warianty kolorystyczne. Kolejne tagi. Tym razem biało-czarne, z pandą. No oczywiście jak jest panda, no to musiałam wziąć. I z uroczym pieskiem, z kawką. Takie właśnie na notesiki. Tutaj też z myślą o notesach dla kobiet wzięłam te naklejki już raczej znane Wam z działu dziecięcego, tylko że one są strasznie wypukłe. Ja je na pewno spłaszczę bardziej, one będą miały te warstwy wszystkie ciuszków, ale nie aż takie, bo dla mnie to zbyt duże wypukłość właśnie jeżeli chodzi o notesy, a chciałam do notesów to. Także to sobie już odłożę. Znowuż wzięłam sobie, mimo tego, że już takie miałam, gemstones, czyli takie nasze jety. Tylko no nie mogłam się oprzeć temu kolorowi i tej małej buteleczce i mimo, że już mam właśnie takie, to wzięłam, bo bardzo lubię ten kolor miętowy i właśnie taki turkus i się na to jednak skusiłam i wzięłam to. Dobra, patrzę, bo tutaj są z innego sklepu. O, dobra. Trzy bloki, <laughs> trzy ostatnie bloki, z których robiłam album, z których robiłam czekoladownik, notes, czyli te z męskimi wzorami. Wzięłam sobie, bo po prostu są fajne na jakąś szybką kartkę i żeby mieć gdzieś tam pod ręką, póki są, bo jak się pojawiają, to później znikają. Właśnie te embossowane, to wzięłam sobie wszystkie, które były, 3 sztuki, to już na pewno mi wystarczy na jakiś czas. Oczywiście zapas kleju, dwa razy, gdzieś tam jest pod spodem drugi, o tutaj jest. Dwa kleje do tekstyliów, ja ich zużywam bardzo dużo, jeszcze mam chyba z 6 w zapasie, ale no przez to siedzenie w domu naprawdę sporo mi poszło, dlatego jak miałam właśnie teraz okazję wejść do Actiona, no to właśnie zakupiłam je.
Już zapas. Później mamy tutaj taką masę. Jest to masa, ta taka szara, efekt kamienia. Ja jej używam do robienia mix mediowych, wazoników i powiedzcie mi słowo, <laughs> na świeczkę świeczników, o właśnie. I wyciskam po prostu i maluję później, to i tak nie widać, że ona była szara i że jest ciężka, to mi to nie przeszkadza, bardzo ją lubię, bo fajnie wychodzą odciski w niej. I jeśli chodzi o Action, no to 4 te holo, ja już je mam jedne, ale jeszcze się zaopatrzyłam w 4, nie chcę też Wam mocno po oczach dawać. 4 te holograficzne zestawy papierów w kolorze, to jest taki niebiesko-szary. Tutaj mamy złoty, różowy i srebrny. I tutaj ich mamy po chyba, czekajcie, 10 czy 20 sztuk. 10. Także jest to. Już sobie zajrzę. Ale tutaj tu jest wszystko. Nie, nie, nie. Jeszcze jest wykrojnik, o którym mówiła Ela. Magic Place. Bardzo mi się spodobał. Także wzięłam sobie właśnie tylko ten. Było ich sporo, ale tak wiecie, ja wykrojników już mam na tyle dużo, że rzadko teraz kupuję gdzieś wykrojniki. Raczej już w inne rzeczy inwestuję pieniążki. Oraz <laughs> no, musiałam wziąć ten podróżniczy. No ja już jeden zużyłam prawie że cały, także wzięłam sobie, bo bardzo mi się podoba i żeby mieć gdzieś tam w zapasie, póki są jeszcze właśnie te wzory. Dobra, i teraz drugi sklep, czyli KiK. I w Kiku może zacznijmy od takich zwykłych, niepromocyjnych rzeczy. Album na zdjęcia, tu mamy za 13 zł. Album, który ma, już patrzę, ale chyba 20 tych mat mi się wydaje, że on miał w środku. I tak na pewno za dużo. Czarnych. Ja będę wyczepiała ten papier, bo to jest za dużo, ale pomyślałam, że jakiś taki fajny, żeby sobie zrobić albumik później z resztek papieru. I już mamy gotową okładkę tak naprawdę. Możemy jeszcze sobie coś mniejszego tutaj nakleić. I tutaj już są te karty, także też mamy ułatwione zdobienie i to już jest wszystko, wiecie, ze sprężyną, z tasiemką, czyli takie jak ja lubię zapinania i mamy no takie dosyć duże to kółko, może nie aż tak super, ale myślę, że jak się wyjmie trochę tych kart, to później pomieści trochę zdjęć i jakichś tam, wiecie, innych pamiątek, także za 13 zł niech taką jedną bazę mam.
Notesik do ozdabiania tak naprawdę. Pomyślałam właśnie, że wezmę go z myślą, żeby go jeszcze bardziej ozdobić. 4 zł on kosztował. To Wam mówię ceny, no bo są napisane, ale z innymi mogę mieć problem. I on ma właśnie kartki w linię z marginesem. I ten margines jest o tyle fajny, że pojawia się z tej samej strony kartki. Nie tak, że tutaj mamy z tej, a za chwilę z tamtej, tylko wszystko jest od lewej strony. A jeszcze mamy właśnie w środku tą zakładkę. Także fajnie, myślę, będzie go jakoś sobie ozdobić. Wiadomo, to sobie zerwać, bo to schodzi bez problemu. Trzeba później tutaj delikatnie jakby docisnąć ten papier. Jeżeli troszkę się podniesie. O, chociaż w sumie chyba nie podniósł się nawet. I on jest, fajne ma zapięcie na gumeczkę takie tutaj. Taki wystający dzyndzelek, także można będzie sobie jakoś to fajnie ozdobić. On jest dosyć miły w dotyku, a nie kosztował dużo, jak na takie coś. Patrzyłam też, były bardzo fajne te takie A4 na dokumenty holograficzne koperty z napą, a one kosztowały po 9 zł, także sobie porównajcie ceny. Naprawdę czasami są zaskakujące. No musiałam wziąć te naklejki <laughs> jednorożce, no zobaczcie, one są takie słodkie. Z myślą o notesach. Notesach dla dzieci, czy jakimś albumiku dla dzieci. One kosztowały 4 zł. No, piankowe takie fajne, ale tak mi się podobały, takie są urocze, tak po prostu uśmiechały się do mnie, że mówię, no dobra, skuszę się na nie. I wiecie, co jest moją miłością wielką? <laughs> Kulki styropianowe, tak. Także mam 4 kolejne komplety. Żółte i takie lekko pomarańczowe. Na pewno będę wykorzystywała do środku, do kwiatów. Reszta gdzieś tam do kompozycji, do mix mediów, także takie zestawy. Te mają piękny właśnie taki niebieski kolor, chociaż tutaj one też występują, także no. Wzięłam wszystkie kolory, które były, wszystkie zestawy. Bo bardzo lubię właśnie takie rzeczy. I chyba już teraz przechodzimy do promocji. A jeszcze w sklepie chińskim coś takiego też dorwałam. Za 4 zł. Bardzo dużo żółtych kuleczek do środku, do kwiatów. I tutaj jeszcze coś siedzi w środku, tylko nie mam pojęcia, co to jest. I może na razie lepiej, żebym się nie dowiedziała, co to jest. Że to wygląda na jakiś paproszek. Tak, jakiś paproszek, dobrze, że nie robak żaden. Także no, jak kiedyś mi zabraknie, <laughs> to naprawdę mogę z tego, nie wiem, kurczę, tu nie ma napisane, ile tego jest, ale 10 gram, no to tysiące mogę zrobić z tego kwiatków.
Dobra, i teraz promocyjne rzeczy, bo w Kiku były dosyć spore promocje i troszkę rzeczy wzięłam. Przy kasie znalazłam coś takiego i będę Wam mówiła ceny i przeceny, tak? Z 7 zł za pudełeczko na 40 groszy. Sobie musimy to otworzyć. Mamy tutaj, w sumie to są korony, nie są szachy, tylko to są korony w dwóch kolorach, w złotym i właśnie w srebrnym. I w środku mamy, już patrzę ile, to jest jako figurki do dekorowania. Wysypiemy sobie, bo nie mam napisane, ile tutaj jest. Może około 8, 2, 4, 6, 8, tak, 8. Czyli to wychodziło po 5 groszy za takie coś. A pomyślałam sobie gdzieś tam do boksa, czy na jakiś tort dla jakiejś małej królewny, czy nawet na długopis, żeby przyczepić, kurczę, za 40 groszy z 7 zł, tak dobrze mówię? Tak. To wzięłam złote i srebrne. Akurat tak mi się trafiło, wiecie, że nie było kompletnie ludzi i mogłam sobie chwilkę poszperać. Po 2 zł ten akwarelowy blok z 7, ja już go też mam, ale wzięłam z myślą o jakichś wymiankach może. I tak samo tutaj z 7 zł na 2 zł te takie, one są rozcięte, ktoś po prostu zaglądał, jak one wyglądają, ale są w całości. Ja bym powiedziała, że to jest marble, czyli takie, no wiecie, marmurkowe, farbkowe papiery, bardzo też fajne. To wzięłam dwie sztuki. I tutaj mamy z 9 zł na 2 zł arkusze samoprzylepne z materiału. Wzięłam dwa komplety i one mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, po 8. Po 8 sztuk za 2 zł, no to wiecie. <laughs> Żal było nie wziąć. Tak samo papiery welinowe po 2 zł z 9 zł z napisami. Jest bloczek z napisami. Różne, różne napisy ze srebrnym i ze złotem. Oraz taki już z innymi wzorkami, z różnymi takimi, z kwiatkami, z serduszkami, także też fajnie. Oraz papiery, które już otworzyłam, ale już Wam pokazuję. One też były po 2 zł w końcu, ta ich cena końcowa. Najpierw były po 4, później były po 2, a na początku były po 7 zł. I tutaj mam dwa komplety, także Wam pokażę najpierw pierwszy. One są takie bardzo posrebrzone i ten papier jest gruby. Od spodu jest, bym powiedziała, taki kredowy.
Także tak to wygląda, tutaj nic nie schodzi i to jest jakby taki srebrny papier, taki brokatowy, gdzie się nie osypuje brokat, na którym mamy jeszcze nadruki. Także mamy tutaj trzy arkusze z sowami, jeden arkusz z jedzonkami takimi, dwa arkusze z takimi, bym powiedziała, bardziej z konfetti może, dwa arkusze z gwiazdkami oraz dwa arkusze z kolejnymi jakimiś owockami. To jest pierwszy zestaw. A drugi zestaw dwa z flamingami i z ananaskami, dwa tęczowe. Już spróbuję się tutaj jakoś połapać. Dobra, dwa tęczowe, dwa z jednorożcami. Magic, magic, magic. Wszędzie mamy napisy. Dwa z chmurkami i z tęczą na różowym tle. Oraz dwa takie, bym powiedziała, syrenie łuski, coś takiego. Także po 2 złote za komplet 10 sztuk, no to mamy po 20 groszy jedną taką kartę. A do jakichś dziecięcych projektów na pewno się to przyda. Fajny, fajny jest papier, nawet taki w dotyku on jest bardzo przyjemny. Widzicie, że to było właśnie A5, 10 sztuk. Dwa rodzaje. Dobra. I tu już mamy pusto. Także to były wszystkie zakupy, jeżeli chodzi o scrapowe. Jakieś tam rzeczy dla kota nie będę Wam pokazywać. Ale teraz mała zagadka. Dla osób może rocznikowo zbliżonych do mnie lub nawet starszych ode mnie. Co to jest? Czy kojarzycie coś takiego? Co to może być? Ja Wam przybliżę. Tutaj mamy jedną dziurkę plus trzy mniejsze. I tutaj jest nawinięta taka taśma z barwnikiem. To jest akurat stara, bo wymieniłam już ją właśnie w czym. <laughs> Możecie zgadnąć właśnie w czym i co to jest. I założyłam nową, która zamówiłam w łódzkiej hurtowni. I będziemy sobie coś z tym robić ciekawego, ponieważ jest to, no właśnie, co to jest i co możemy dzięki temu robić. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli wiecie. A wydaje mi się, że wiele z Was mogła mieć z tym styczność. Z czymś takim. Jeszcze Wam przybliżę. Tylko żeby jeszcze oświetlenie było. O, widzicie teraz, to ma trzy dziurki. Wokoło jedną taką większą i tu jest taka taśma nawinięta. Z tuszem to była, to już jest bardzo stara. Ta taśma ma około 25 lat.
I wyschła, tak? Wyschła już. Więc musiałam zakupić nową. Bo już to, powiedzmy, tą rzecz, którą będziemy używać, zawierała w środku właśnie ten wyschnięty element i po prostu zakupiłam nowy, który już działa, testowałam i jest super. Także widzicie, sporo jest tego i wszystko jest tutaj wyschnięte, tak? Także mogę to dotykać, bo w tej nowej to bym się strasznie pobrudziła. Tutaj może być mała podpowiedź, bo tutaj używałam jakiegoś kiedyś dawno, dawno temu korektora. Też można było właśnie ewentualnie jakiś błąd naprawić przy pomocy korektora. Także dajcie znać, czy wiecie, co to jest. Jestem bardzo ciekawa, czy wiecie. I na pewno w najbliższych filmach dowiecie się, co to jest, do czego to służy. I sobie coś tam zrobimy z właśnie tą rzeczą. Znaczy, nie z taśmą, <laughs> tylko przy użyciu pewnego urządzenia. A póki co to by było już wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że przynajmniej ktoś zgadnie, co to jest. A my widzimy się w kolejnym filmie, który dla Was przygotuję, lub też na live, ale raczej bym się spodziewała kolejnego filmu, niżeli live'a, póki co. Także do następnego, trzymajcie się, pa pa!